Witam Cię na moim kanale Biznes Step by Step. Jest to kanał prowadzony przez przedsiębiorcę dla przedsiębiorców, tych obecnych i tych przyszłych. Poruszam tutaj tematy związane z zarządzaniem finansami w firmie i przedstawiam je na różne sposoby. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, czym jest i jak działa jeden z najważniejszych dokumentów do analizy firmy, czyli rachunek zysków i strat. Każdy przedsiębiorca wie, że w firmie bardzo ważny jest zysk, a nie ma zysku bez sprzedaży. I tu zagadka. Sprzedaż wynosi 100, a zysk wynosi 10. Czy kiedy w kolejnym miesiącu sprzedaż urośnie o 10%, to czy zysk również urośnie o 10%? Urośnie może mniej niż 10%, czy jednak urośnie więcej niż 10%? Odpowiedź na to pytanie uzyskasz na końcu tego filmu. To właśnie rachunek zysków i strat jest najlepszym dokumentem do tego, żeby zobrazować w firmie sytuację pod kątem sprzedaży i zysku. Ten dokument jest trochę jak taki lejek. U góry pojawia nam się wielka kwota, jaką jest sprzedaż, a na samym dole ta najmniejsza, którą jest zysk netto. Co się dzieje po drodze? Po drodze zazwyczaj ta duża kwota jest pomniejszana przez różne koszty znajdujące się na poszczególnych szczeblach tego lejka. Pierwszym takim kosztem jest koszt sprzedanych produktów. Kiedy odejmiemy go od sprzedaży, to pojawia nam się zysk. No właśnie, ale który? Prawda jest taka, że można osiągać wiele rodzajów zysków, ale według mnie najważniejsze są trzy. Najpierw mamy zysk brutto ze sprzedaży. To jest nic innego jak marża, którą uzyskuje Twoja firma. Kolejny bardzo ważny zysk to zysk operacyjny, który pokazuje prawdziwą efektywność osoby zarządzającej. Jest to wynik na sprzedaży pomniejszony o wszystkie koszty operacyjne. No i ostatni, myślę najważniejszy, to zysk netto. A teraz na takim uproszczonym rachunku zysków i strat zobaczymy, jak to wygląda w Excelu. Na samej górze pojawia nam się przychód. Załóżmy, że będzie to 100. Poniżej mamy koszty sprzedanych produktów. Kiedy odejmiemy jedno od drugiego, pojawia nam się zysk brutto ze sprzedaży, czyli nasza marża. Od zysku ze sprzedaży brutto odejmujemy koszty operacyjne. Co się w nich mieści? Między innymi takie koszty jak magazyn, biuro, księgowość, wynagrodzenia czy na przykład działania marketingowe. Kiedy od zysku brutto ze sprzedaży odejmiemy koszty operacyjne, pojawia nam się zysk operacyjny. Następnie podatek dochodowy i na końcu pojawia nam się zysk netto w wysokości 10. A teraz wróćmy do pytania z początku filmu. Co się stanie z zyskiem, kiedy sprzedaż urośnie nam o 10%? Sprawdźmy to. Skopiujemy wyniki dla porównania i zwiększymy przychody o 10%.
Jak widać, sprzedaż wzrosła o 10%, natomiast zysk netto aż o 32%. A teraz konkurs. Jeżeli wiesz, jak nazywa się mechanizm, który powoduje, że zysk netto rośnie szybciej od sprzedaży, to wpisz jego nazwę w komentarzu. Pierwsza osoba, która odpowie prawidłowo, otrzyma ode mnie książkę o zarządzaniu. Warto jednak pamiętać, że ten mechanizm działa trochę jak taki miecz obusieczny. Kiedy sprzedaż rośnie, to zysk rośnie szybciej, ale w drugą stronę jest tak samo. Zysk spada szybciej niż sprzedaż. Ta informacja może pozwolić Ci podejmować wiele cennych decyzji operacyjnych. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to możesz to zrobić teraz. I pamiętaj, wciśnij dzwoneczek. Dzięki temu będziesz na bieżąco informowany, jak tylko opublikuję nowy film.